Cześć kochani, witam Was na moim vlogu w nowej serii odcinków pod tytułem Update'y z Australii. I słuchajcie, postanowiłam zrobić właśnie tą nową serię, w której będę Wam mniej więcej co tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, w zależności od czasu. Będę Wam właśnie takie nowinki z Australii, komentarze jakieś, może na coś się natknę, na jakieś zwierzę i przy okazji opowiem o nim. Coś takiego w tym stylu, takie update'y właśnie o Australii, co się wydarzyło w ostatnim czasie i a propos tego jakiś mój ogólny komentarz. A dlatego wpadłam na ten pomysł, słuchajcie, bo wiem, że większość z Was na moim kanale jest ze względu właśnie na tematykę australijską, a ja niestety, tak jak pewnie zauważyliście, nie mam za dużo czasu przy Jamiem, przy moim synku, który ma 1,5 roku. Nie mam zbyt dużo czasu, żeby te filmiki obrabiać, tworzyć regularnie, tak jak kiedyś, co tydzień, co 2 tygodnie. Więc tak jak zauważyliście, wrzucam nowy filmik średnio raz na miesiąc albo i rzadziej. Także chciałabym jednak, żeby to było bardziej takie konsekwentne, regularne. Więc jedyny czas, który mam, słuchajcie, to jest, wybaczcie mi, ale w samochodzie, jak jadę do pracy lub z pracy, więc stwierdziłam, że wtedy on jest cichutko, z tyłu sobie siedzi, jak go odwożę do niani, więc nie będzie mi przeszkadzał, będzie wręcz zadowolony, że sobie coś posłucha, a ja będę mogła Wam coś poopowiadać nowego Australii. Pierwsza taka rzecz, słuchajcie, taki update to to, że u nas właśnie zaczęło się australijskie lato z dniem 1 grudnia i trwa grudzień, styczeń, luty, australijskie lato, czyli oznacza to okres upałów, niesamowitych upałów, okres takich katastrof pogodowych jak właśnie cyklony, czy też pożary, które są konsekwencją suszy w okresie suszy, dlatego że przed australijskim latem, które jest okresem deszczowym, jest to sezon na deszcze i na cyklony, jest wiosna, czyli okres na suszę, jest pora sucha. Dlatego jeżeli w porze suchej nic nie padało i potem zaczynają się nagle letnie, gorące temperatury i jeszcze nie ma cyklonów i deszczu, to potem w konsekwencji macie pożary. Czyli i cyklony mogą być, i pożary konsekwencją pory suchej. Tak jak pewnie wiecie, słyszeliście o pożarach, ale zaraz do pożarów wrócę, słuchajcie, bo jeszcze chcę parę innych rzeczy tutaj powiedzieć, a do pożarów wrócę, szczegółowo Wam podam właśnie informacje, bo w polskich mediach pojawiło się parę nieścisłości takich wręcz olbrzymich i mówią o tym właśnie w Australii też, że na całym świecie podają złe informacje, więc ja Wam tutaj podam te, które znam z australijskich mediów. I lato w Australii również oznacza, słuchajcie, wakacje letnie dla dzieciaków, czyli nie chodzą do szkoły, mają mniej więcej od połowy grudnia aż do końca stycznia mają wakacje i po wakacjach zaczynają nowy rok szkolny, czyli jest to tak jak u Was w lato, u nas w lato też są wakacje i potem rok szkolny, tylko że akurat tu się tak zdarza, że rok szkolny zaczyna się z nowym rokiem kalendarzowym. I słuchajcie, lato tutaj też oznacza ataki i większe występowanie tych takich groźnych gatunków zwierząt w Australii, bardziej w tych terenach, gdzie ludzie są, czyli więcej węży idzie spotkać, więcej krokodyli niestety, akurat w zeszłym tygodniu zamknęli parę plaż, bo tam zauważyli krokodyle.
Potem jeszcze o wiele więcej rekinów. W zeszłym tygodniu też był atak na dziecko rekinów przy wyspie, która jest na południe od nas, więc w troszkę zimniejszych wodach, troszeczkę, bo ogólnie to jest gorąco wszędzie tutaj w Queensland, ale właśnie też o wiele więcej rekinów. No i jest to, słuchajcie, okres na meduzy, te takie śmiercionośne, które mogą Was niestety zabić. Więc uwaga, słuchajcie, ostrzeżenie dla Was, albo taka rada bardziej, bo każdy zrobi jak chce i każdy ma inne doświadczenia, ale ja bym radziła Wam do Australii w okresie letnim nie przyjeżdżać, czyli darujcie sobie, słuchajcie, grudzień, styczeń, luty. Jeszcze jedna, słuchajcie, aktualizacja z niedawna, to jest to, że właśnie w Australii zaczynają wybijać te wielbłądy dzikie, o których Wam wspominałam w odcinku o ciekawostkach o Australii, i za niedługo mają wybić 10 tysięcy. No i potem wiadomo więcej i więcej, bo tak jak już Wam wspomniałam, słuchajcie, w Australii jest największa populacja tych dzikich wielbłądów na całym świecie i do takiej rangi, słuchajcie, że nie wiedzą, co z tym zrobić, bo wielbłądy są naprawdę olbrzymimi szkodnikami tutaj i tam wtargają na tereny farmerów i tak dalej, wszystko im tam niszczą, atakują zwierzęta itd. itp. Więc właśnie zaczynają je wybijać. No i już wracając, słuchajcie, do tych pożarów, których Australia, jak wiecie, doświadczyła w ostatnich dniach, to rzeczywiście są tutaj pożary, które tak nazywają się tak właściwie bushfires, czyli pali się tak naprawdę głównie bush, czyli takie no lasy, tereny, w których mało ludzi mieszka, co prawda, no ale niestety bardzo dużo zwierząt. Bardzo dużo, słuchajcie, zwierząt, również tych typu koala, kangury, więc bardzo dużo ich zginęło. Niektóre źródła podają też 48 milionów, niektóre źródła podały 480 milionów. Ale też właśnie słyszałam jedną kobietę, która mówiła w mediach, która się zajmuje tam misiami koala na wyspie Kangaroo Island, gdzie był olbrzymi też pożar, żeby właśnie nie próbować oceniać mniej więcej, ile tych zwierząt zginęło, dlatego że nie wiemy dokładnie. Tego się wszystkiego dowiemy, jak tam się udamy w te tereny. Poza tym oni, podoba mi się to właśnie w Australii i w Australijczykach, że oni się bardzo jednoczą w takich tragediach, pomagają sobie nawzajem, ogłaszają zbiórki na pieniądze, na ciuchy i tak dalej. Co prawda ci potrzebujący, jeżeli chodzi o ludzi, nie potrzebują ciuchów i to już było w mediach też ogłoszone, że jak co, to mamy wysyłać pieniądze. I podobno gwiazdy, biznesmeni i tak dalej zebrali już, słuchajcie, 140 milionów dolarów właśnie na odbudowę tych miejsc, które uległy zniszczeniu, pożarowi, na pomoc zwierzętom i tak dalej, czyli ogólnie na odbudowanie tego, co zostało zniszczone podczas pożaru. Z tego, co słyszałam, jeżeli chodzi o pomoc, to właśnie nie tylko Australijczycy sobie pomagają, ale też podobno jacyś strażacy przybyli ze Stanów Zjednoczonych i z Kanady. I to też, słuchajcie, nie jest tak, jak w mediach podają, słyszałam w Polsce, że cała Australia płonie. Nie, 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 słuchajcie. Tutaj u nas w Queensland było parę pożarów na początku tego suchego okresu, czyli tam jeszcze parę miesięcy temu. Natomiast Teraz takie jakieś malutkie, ale to naprawdę takie pożary, słuchajcie, nieznaczące, które szybko są gaszone. Głównie jednak te pożary dotyczą południa, tam południowego wschodu, czyli stanu New South Wales, który jest znany z tego, że tam jest Sydney, stolicą jest Sydney. No i oczywiście, słuchajcie, Victoria, czyli tam, gdzie jest Melbourne, ale rzeczywiście tak najgorsze zniszczenia i największy teren zniszczony to właśnie był w New South Wales, czyli New South Wales tak naprawdę najbardziej ucierpiało, aczkolwiek zawsze, słuchajcie, co roku jest ten sezon suszy w Australii, no bo jest ta pora sucha i przez to, że jest ta pora sucha, to też po prostu prowadzi to często do pożaru, więc rokrocznie tu są pożary i zaraz Wam wymienię dokładne dane i liczby, ale tak naprawdę rokrocznie palą się jakieś domy, rokrocznie giną zwierzęta i tak dalej. Akurat skala tych pożarów była o wiele większa niż normalnie, regularnie jest, ale chcę, żebyście po prostu zdali sobie z tego sprawę, że pożary w Australii dzieją się co roku i to, co było w Queensland w tym roku, co widzicie na mapkach, to akurat jest norma. Myśmy tutaj nie przeżyli niczego takiego nadzwyczajnego, jeżeli chodzi o pożary, nie było jakichś wielkich zagrożeń i aktualnie teraz akurat w tych tygodniach, co są te straszne pożary w New South Wales i w Victorii, u nas nie ma ich praktycznie w ogóle. Dobra wiadomość, słuchajcie, jest taka, że teraz to już nie ma takiego dużego zagrożenia pożarami, już w Sydney i okolicach tam padało, więc jest deszcz, cieszą się z tego, wiadomo, bardzo. U nas w Queensland akurat te wszystkie informacje, które docierały z południa, z południowo-wschodniej Australii i z Polski do mnie o pożarach w Australii, to działy się właśnie i docierały do nas w trakcie ulew w Queensland, więc u nas to już w ogóle nie było żadnych pożarów, bo słuchajcie, wręcz lało. Całe święta Bożego Narodzenia i te dni wokół świąt to mieliśmy deszcze, ulewy, burze wręcz, słuchajcie, także nie było źle naprawdę. I teraz jedyne co, to mi się wydaje, że możemy czuć zagrożenie ze strony cyklonów, bo skoro było tak gorąco, to jest duże prawdopodobieństwo, że będą jakieś cyklony. W zeszłym roku nas to ominęło, więc mieliśmy szczęście, ale w tym roku może się już coś zdarzyć. Niektórzy, słuchajcie, nawet przepowiadali, że ta susza w tym roku w Australii, szczególnie tam na południu, to była jedna z największych w historii Australii. Ale to właśnie tak w niektórych źródłach słyszałam, nie jest to na 100% potwierdzone. Jeżeli jeszcze chodzi, słuchajcie, o te informacje takie złudne w polskich mediach, to zauważyłam, że i było to też roztrząsane właśnie w australijskich mediach, że na całym świecie są przekazywane, ludzie sobie przekazują, na Facebooku szczególnie i innych mediach społecznościowych, przekazują sobie mapki, które tak naprawdę nie obrazują skali pożarów w Australii. Te mapki, słuchajcie, i to jest teraz ważne, bo większość ludzi, którzy mnie się pytali właśnie o to, jak to z tymi pożarami w Australii i tak dalej, znajomi itd. Itp., To właśnie mówili o tych mapkach. Te mapki, słuchajcie, z tego co się dowiedziałam, to po prostu były mapki, na których zaznaczono zagrożenie pożarowe. To były jedne mapki. Drugie mapki zaznaczały nawet najmniejsze pożary, czyli wszystkie, dosłownie wszystkie pożary, które się działy w Australii w okresie suszy i tego okresu pożarów. Czyli okres paru dobrych miesięcy, słuchajcie, na jednej mapce został tak przedstawiony i zagrożeń, a na innej mapce były to zagrożenia pożarowe. Był tak przedstawiony, jakby to rzeczywiście naprawdę cała Australia się paliła. Ja tak patrzę na tą mapkę i sobie myślę, no kurczę, to rzeczywiście według tej mapki to Queensland to tonie w pożarach, ale tak nie jest, słuchajcie. I to się wzięło stąd, to nie były zdjęcia satelitarne, tak zaznaczyli Australijczycy, że ludzie na świecie to interpretowali jako zdjęcia satelitarne i stąd też myśleli, że to są pożary duże, ale to nie były zdjęcia satelitarne, to były mapki, jedne były, tak jak mówię jeszcze raz, żeby zrozumieć, jedne mapki były z naniesionymi zagrożeniami, możliwościami pożarów w Australii, gdzie one byłyby możliwe, a drugie mapki były po prostu z zaznaczonymi wszystkimi pożarami, które w całym sezonie właśnie pożarowym suszy Australii się działy. I poza tym mapki są w miarę małe, a te kropki naniesione były naprawdę duże, więc to sprawiało takie wrażenie, że cała Australia, całe wybrzeże płonie, ale tak naprawdę, słuchajcie, po prostu to chodziło o tą skalę, że skala mapki była mniejsza niż skala tych kropek, gdzie na przykład był jakiś malutki ogień, tam mały pożar i ktoś już naniósł tak wielką kropę wielkości paznokcia, jak ta sama kropka oznaczająca pożar dziejący się w tam New South Wales, gdzie naprawdę bardzo, bardzo płonęło. Także słuchajcie, wszystko jest ok, wszystkie miasta przeżyły, jakieś tam wioski oczywiście, są straty, ludzie potracili domy, domy spłonęły i tak dalej. Ale słuchajcie, katastrofy na cały kontynent nie ma, jest ok, i była to większa skala, ale nie przesadzajmy, nie było aż tak źle i my się odbudowujemy teraz, to znaczy tam na południu i wszyscy sobie pomagamy. Zbierają pieniądze, słuchajcie, więc ratują te zwierzaki. To jest fajne, żeby to rozgłosić, żeby ludzie po prostu pomagali sobie, ale nie przesadzajmy, słuchajcie, Australia nie zginie, nie zniknie z mapy, <laughs> nie jest tak strasznie, było strasznie, ale nie tak strasznie, jak to malowali w waszych mediach, także to taki update, żeby sklaryfikować. A jeżeli, słuchajcie, chodzi o takie dane już, żeby wam to zobrazować, jaka była tak tragedia, to w liczbach się to tak maluje. Ilość pożarów, które ocenili w tym właśnie sezonie, słuchajcie, w sezonie, nie w ostatnich dniach, w całym sezonie suszy i pożarowym, To było około 300, ale te liczby jeszcze będą podane dokładniejsze. Ja Wam mówię około 300. Jeżeli chodzi o to, ile ludzi umarło, to podaje się, że było to 25 osób. W większości są to osoby starsze, więc to też nie wiem, słuchajcie, bo to nie wszystkie śmierci były spowodowane stricte tym, że ktoś spłonął i tak dalej. Czasami ratowali kogoś itd. Itp. Także różne są przyczyny tego, że ktoś tam zginął. Jeżeli chodzi o domy zniszczone, to mówią, że około 1700 posesji, domów zostało zniszczonych przez właśnie pożar, ale znowu tutaj też nie ma dokładnych danych, czy to częściowo też te domy zostały zniszczone, czyli tutaj domy tylko totalnie zniszczone, nie wiem, niektóre wioski zostały totalnie zniszczone, a niektóre nie. Pamiętajcie, że to płonęły głównie właśnie wioski, takie tereny bezludne. Oczywiście tam farmerzy są i tak dalej, ale głównie farmerzy, bydło, te zwierzęta hodowlane, no i zwierzaki typu koala, kangury. A jeżeli chodzi o to, jaki obszar spłonął, to wykalkulowali, że około 10 milionów hektarów. Ale to wszystko, słuchajcie, się zmienia, jeżeli chodzi o dane, oni to update'ują non-stop, więc może jak szybko potnę dzisiaj ten odcinek, zerknę sobie, czy jakieś nowe update'y są i może Wam wkleję na koniec jakieś nowe liczby, bo to się wiadomo z godziny na godzinę zmienia. I to by było, słuchajcie, już na tyle z tego update'a. Mam nadzieję, że Wam się pomysł podoba, przynajmniej tym, którzy tak chcą na bieżąco coś słyszeć z Australii o Australii. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Już za tydzień, słuchajcie, powinnam wypuścić nowy odcinek z serii odcinków z ciekawostkami o Australii. Tym razem będą to ciekawe przyzwyczajenia i zasady panujące w Australii, także zapraszam Was serdecznie. Potem wpadnie jakaś recenzja, słuchajcie, nie musicie jej oglądać, bo to robię tak dodatkowo dla tych, którzy po prostu są zaciekawieni jakimiś produktami. Ja wiem, że zawsze lubię oglądać na YouTubie, jak ktoś zrecenzuje coś dla mnie, bo wtedy ufam takim ludziom, aniżeli zapewnieniom producenta, także recenzje jakieś też tam wpadną, ale to się nie musicie przejmować ci, co wolą Australię, ale mam zaplanowanych dużo, dużo innych odcinków odnośnie Australii, o Australii i tak dalej, jak wiecie. A więc pozdrawiam Was, słuchajcie, serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa! Jeżeli Wam się, kochani, filmik podobał, to proszę Was o lajkowanie go i zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie dostawać na bieżąco powiadomienia o nowych filmikach. Zapraszam Was też serdecznie do obserwowania mnie na Facebooku i Instagramie.